Hej, pora na małą aktualizację, nad czym obecnie pracuję. Powoli piszę materiał o kolejnych anime na DVD. Tyle mi się tego uzbierało, że wciąż nie jestem pewien, jak do tego podejść. Czuję, że zrobię z tego mój najdłuższy materiał do tej pory. To jest obecnie mój największy priorytet, ale oczywiście moją uwagę cały czas odwracają też inne tematy. Chciałbym wreszcie zrobić kolejną część Zanurzmy się w SAO, ale z powodu stosunkowo niskiego zainteresowania tym tematem, tylko od czasu do czasu coś tam dopisuję do skryptu. Chciałbym zrobić kiedyś kolejne muzyczne zestawienie, albo zebrać swoje ulubione insert songs typu God Knows, albo kilka moich ulubionych utworów instrumentalnych. Biorąc jednak pod uwagę, jak mocno YouTube lubi czepiać się tego typu filmików i je blokować, skupię się na tym temacie, jak skończę z anime na DVD. Prawdopodobnie w trakcie pracy nad tymi dłuższymi tematami wrzucę też coś krótszego. Biorąc pod uwagę zainteresowanie ostatnio wrzuconym shortem, pewnie zrobię kiedyś jeszcze coś podobnego. Jest kilka ciekawostek, którymi chciałbym się podzielić w takiej formie. A teraz zejdźmy na chwilę z mojego kanału i pogadajmy o dostępności japońszczyzny w Polsce. Jak zapewne wielu z Was już zauważyło, wbijam.pl zostało zamknięte, co oczywiście ogranicza nam dostęp do treści po polsku. Pojawił się co prawda nowy oficjalny gracz, Kanał Plus, który udostępnia część materiałów z Crunchyroll na swoim własnym serwisie. Jego oferta jest póki co bardzo ograniczona, oferuje anime wyłącznie z napisami, co nie przeszkadza im zdejmować z internetu pirackie Mob Psycho czy inne Demon Slayer. Uważam, że jest to dość głupie podejście, bo powiedzmy sobie szczerze, już teraz mamy mnóstwo płatnych serwisów streamingowych i mamy płacić za kolejny, by mieć dostęp do kilkuletnich tytułów, których jest póki co tyle, co kot napłakał. Prawdopodobnym powodem, dla którego nakazują usunięcie niektórych pirackich treści, jest możliwość, że samo Kanał Plus udostępni je w przyszłości. Ale przy ich obecnej ofercie raczej sprawiają wrażenie dziecka, które jeśli samo nie może mieć najfajniejszych kart, to popsuje je pozostałym dzieciom, co zdecydowanie nie buduje im pozytywnej reputacji. Ale na marginesie mamy też pozytywy. W kinach pojawia się coraz więcej anime. Nie tylko niedawno mieliśmy Chłopca i Czaplę oraz Lupina III, będziemy mogli obejrzeć na dużym ekranie Spirited Away, Księżniczkę Mononoke i Ruchomy Zamek Hauru, ale też zbliża się kinowe Haikyuu, a obecnie mamy Spy x Family White, na który ostatnio sam poszedłem i pozwólcie, że chwilkę o nim pomówię. Przede wszystkim poszedłem na film, kierując się rekomendacją od Igu. Zachęciła mnie informacja, że nie muszę znać serii, by cieszyć się filmem. Produkcja przedstawia dostatecznie informacji, by rozumieć większość rzeczy dziejących się na ekranie. Znajomość serii na pewno by pomogła zrozumieć lepiej motywację postaci, a także świat, w którym rozgrywa się akcja, ale nie jest konieczna, jeśli chcecie wyłącznie cieszyć się aspektem rodzinnym, uroczym humorem, ładnymi widoczkami i przegiętą akcją. Zwłaszcza jazzowa muzyka wpada w ucho. Film wygląda i brzmi bardzo ładnie. Relacje między skrywającymi tajemnice członkami przybranej rodziny są bardzo ujmujące, a wszelkie konflikty rozwiązują między sobą naturalnymi dialogami. Niestety scenariuszowo produkcja mocno nie domaga.
Szpieg Lloyd może zostać odsunięty od swojej rodziny z powodu braku konkretnych postępów, więc ten zamierza pomóc Ani, swojej córce telepatce, w zdobyciu wyróżnienia w szkole, które pozwoliłoby mu zbliżyć się do pewnego ważnego człowieka. Ania ma za zadanie upiec ciasto. W tym celu wybierają się do pewnego małego miasteczka, by zdobyć przepis na unikalny wypiek. Pech chciał, by natknęli się na jakiegoś generała, który im to utrudni na różne sposoby. Zwłaszcza że Ania przypadkiem weszła mu w drogę. Tymczasem zabójczyni Yor zaczyna wątpić w wierność swojego męża, bo akurat chwilę wcześniej usłyszała od przyjaciółek, jak poznać, że partner ją zdradza. Mnóstwo zdarzeń opiera się na zbiegach okoliczności i o ile przypadkowe wplątanie się w konflikt z wojskowymi mogę wybaczyć, tak całe wywołane u Yor nieporozumienie tylko zapycha film. Ale cieszę się, że mimo wszystko ta postać ma dostatecznie dużo inteligencji, by nie burzyć się na Lloyda bez dowodów i wysłuchać jego wyjaśnień. Jestem pewien, że w materiale źródłowym Yor ma bardziej rozbudowany charakter i motywację. Tutaj niestety ma minimalny wpływ na fabułę i czasem wręcz wydaje się doczepiona na siłę, mimo iż powinna być jednym z filarów tej rodziny. Na szczęście Yor wciąż ma kilka okazji, by zabłyszczeć, zwłaszcza gdy w grę wchodzi Ania. Najbardziej podoba mi się chyba rozmowa, jaką odbyła z Lloydem w kontekście jednego z konfliktów z córką. Skoro o Ani mowa, ta ma kolosalny wpływ na fabułę, co ma sens, biorąc pod uwagę ukazany tu charakter i umiejętności, ale potrafi być męczące, zwłaszcza gdy przychodzi do naprawdę długiej sekwencji z żartem o kupie. Tak, to jest istotny punkt w fabule. Przyznam, że jest absurdalnie ładnie animowany, a tłumacze pozwolili sobie na wrzucenie kilku głupawych nawiązań. Ale to wciąż jest długi żart o kupie. I umówmy się, dopóki nie jesteś Gintamą, która jeździ po bandzie ze swoim humorem toaletowym, to musisz wykazać się kreatywnością, by taki segment nie męczył widza. Niestety film ma dużo rzeczy, na które trzeba przymknąć oko. Debilni złole rzucający granatami gdzie popadnie. Cały wątek Yor podejrzewającej Lloyda o zdradę. Kpiąca z fizyki akcja i nieludzko szybki Lloyd. Te dwa ostatnie można wytłumaczyć przyjętą przez film konwencją, skrótami myślowymi zastosowanymi przez twórców, by pokazać niebywałą efektywność naszych bohaterów. Niemniej jednak zdaję sobie sprawę, że wielu widzom takie rzeczy mogą przeszkadzać. Z drugiej strony jednak jest to historia o szpiegu, zabójczyni, telepatce,
I mieli psa.
psie widzącym przyszłość, którzy są pod jednym dachem w alternatywnej wersji Niemiec lat 60., 70. To nie jest opowieść traktująca się zupełnie poważnie. Jej klimat przez większość czasu jest lekki, przedstawiając absurdalnie uzdolnione postaci i kilka ekstremalnie przerysowanych zachowań. Po prostu fakt, że film nie do końca umie zbalansować ten klimat, utrudnia jego odbiór. Niemniej jednak, jeśli macie ochotę na kreatywny miszmasz komedii, akcji, bondowskiego klimatu z domieszką absurdalnej akcji, powinniście się dobrze bawić.
Nie nazwę Spy X Family White najlepszym filmem anime, jaki widziałem, w żadnym wypadku. Ale też daleko mu do najgorszego filmu, nawet jeśli mówimy tylko o bieżącym roku. To lekkostrawne danie, których pełno w kinach. Pod względem jakości takie Taxi 3 czy Faceci w czerni 2. Takie idealne 6 na 10 na odprężenie. A swoją drogą, aniowe Waku Waku zostało przetłumaczone na super. Nareszcie tłumaczenie powstałe z myślą o mnie! I to tyle z mojej strony. Dajcie znać, na co czekacie, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale, o czym chcielibyście posłuchać i oczywiście podzielcie się swoimi wrażeniami o Spy X Family White. Co wam zagrało, a co nie, w czym się ze mną zgadzacie, powiedzcie, czy coś źle zinterpretowałem i dlaczego. I usłyszymy się w kolejnym filmie. Bądź pogadamy w komentarzach. Tak czy siak, do następnego.